To szkoda, tak reasumując, trzy czwarte meczu żeśmy prowadzili. Nie pamiętam takiego meczu, żeby było tyle powtórek. Widać były e, bardzo e, ostre wyścigi. E, fajnie, że się nikomu nic, reasumując, nie stało, bo każdy upadek to wiadomo jest niebezpieczeństwo. Ucierpiał bardziej sprzęt niż zawodnicy.
Bardzo trudny mecz dla obu drużyn w dość ciężkich warunkach, bo praktycznie przy prawie nieustających opadach deszczu. Trudne warunki, tor śliski.
No brakło w końcówce takiej, jak to się mówi, mocy poszczególnych zawodników. Jednak Lublinianie szukali, szukali, w końcówce e, byli zdecydowanie lepsi od nas. No i co zrobić? No, faworyt nie zawiódł.
Walka na początku, prowadzenie Stali Gorzów w pewnym momencie nawet sześcioma punktami, potem uda-, pogoń naszej drużyny udana, no i dość silna końcówka, dwie wygrane podwójne i udało się dowieść to zwycięstwo. Kilka upadków, zwłaszcza na pierwszym łuku w takiej twardej walce. Na szczęście upadków, które nie zakończyły się żadnymi kontuzjami. No i bardzo ciężka walka na początku.
To jest sport bardzo emocjonalny. No, jechali na centymetry, nikt nikomu nie odpuszczał. Jeżeli była jakaś e, walka, styczność, sędzia podejmował według mnie słusznie, że widzi. Na szuk-, na, na, w pierwszym łuku nie szukał na, na siłę winnego. Tam, gdzie był winny, oczywiście wykluczał i było wykluczenie i z naszej strony, i z ich strony. No, to nie jest sport e, jak w innych dyscyplinach, gdzie, gdzie choć czasami widzimy nawet w piłce nożnej, jak się <laughs> zawodnicy przepychają, a tu jest jeszcze szybkość, motocykl, no, no to już jest sport, można powiedzieć, w jakimś sensie kontaktowy. No, kto kogo przetrzyma, ten wygrywa. Sami widzieliśmy, jak Bartek ostro zaatakował Szymona, który ledwo się utrzymał na motocyklu. No tak się jeździ, no. Nikt nie chciał odpuścić, no. Spotkały dwie drużyny z dużym ambicją i charakterem. Nikt nie odpuszczał i, i tak to się działo.
Często tak jest, że drużyna gości w trakcie zawodów dopiero szuka odpowiednich ustawień motocykli, silników i dopiero w pewnym momencie w drugich połowach meczu, jeżeli jakby przewaga, jeżeli gospodarze za bardzo nie odjadą, prawda, punktowo, no wtedy goście nadganiają te straty.
Mrzawka nam, nam nie pomogła, bo troszkę po, pokrzyżowała może nasze niektóre działania, choć nie, trzeba przyznać, że, że dzielnie żeśmy się trzymali. Szkoda tych wyścigów, e, wyścigu piątego, szóstego, e, ósmego, siódmego, gdzieśmy tam potracili e, punkty, no ale co zrobić, to był bezpieczny, równy.